Vlogmas dzień osiemnasty. Dzień dobry, moi drodzy. E, witam się z wami osiemnastego grudnia. Zaczynam dla was nagrywać, jak już jest ciemno na zewnątrz, ale to jest tylko i wyłącznie spowodowane tym, że mam dzisiaj urodziny i dużo dzisiaj takiej prywaty się działo, powiedzmy. A jak wiecie, ja też nie chcę pokazywać wszystkiego i nie pokazuję wszystkiego, co się u mnie dzieje. Tylko i wyłącznie wybrane fragmenty. Trochę dlatego, że chcę zachować niektóre rzeczy dla siebie, a trochę dlatego, że po prostu niektóre rzeczy byłyby dla was nudne. Tak jak na przykład moje czwartkowe i piątkowe uczenie się matmy i po prostu zdawanie tego i stres z tym związany, więc wam tego nie pokazywałam, ale powiem wam, że wszystko już za mną. Czuję się, jakby mi się zaczynał ten okres świąteczny, no bo nam wszystkim zaczyna się teraz zdalne. W końcu się doczekaliśmy. Nie wiem, czy mówiłam, czy nie, ale są dzisiaj moje urodziny, dlatego też tutaj stoję sobie obok balonów i właśnie z takim tłem. Zaraz wam też pokażę wszystko, co dostałam, trochę poopowiadam, także jeżeli chcecie obejrzeć sobie dzisiaj takiego urodzinowego vloga, ale takiego bardzo luźnego, bo jak widać spędzam go w dresach, w kapciach i tak na chillu, to was zapraszam do oglądania. Jak widzieliście, ja już dostałam jeden prezent właśnie w poprzednim vlogu. Byłam na sushi i to było w sumie takie moje wyprawienie urodzin. Tak, szczerze mówiąc, bardzo mocno na chillu, bo jakoś nie czuję potrzeby zapraszania więcej osób i robienia z urodzin jakiegoś szczególnego dnia. Co roku lubiłam to świętować, a teraz jakoś tak o, ale wiecie, miło, że ktoś tam pamięta i coś tam na urodziny da, także Natalce już dziękowałam za prezent, a teraz pokażę wam, co dostałam od rodziców. Także jak sami już mogliście zobaczyć, dostałam balony. Tu stoi, słuchajcie, jeszcze kosz, bo pies z niego wyjadał dzisiaj w nocy i musiałam go tu postawić. Ale tak, dostałam balony. Tu jeszcze na tym jednym jest napis Happy Birthday to you. No i takie, o, jedne ze złotkiem, jedne klasyczne złote, jedne w gwiazdki. No ale bardzo ładnie one tu wyglądają, <laughs> ponieważ wpasowują się w tematykę mojego pokoju. Dostałam, słuchajcie, też <laughs> jakieś odżywki, szampony na moje wypadające włosy, ale to wiecie, mniej akurat ciekawe, aczkolwiek cieszę się z tego. Przede wszystkim rzecz, którą wiedziałam, że dostanę i bardzo ją chciałam, czyli planer holistyczny. No ogólnie jest to taki planer bardzo ładny i to jest w sumie zwykły planer, jak widać, ale też gdzieś tam w każdym miesiącu są zapisane jakieś takie rzeczy, które na przykład tak jak tutaj medytacja, możemy robić w danym miesiącu, żeby po prostu lepiej go przeżyć, jakieś twoje cele, osiągnięcia, wiecie, coś takiego, co nas będzie motywowało dalej. No i chyba takim bardziej głównym prezentem jest taka torebka, taki misiaczek na łańcuchu, powiem wam, że w sumie spoko. Bardzo się z niej cieszę, ponieważ jest ona dosyć duża, ale jednak mała, więc mam nadzieję, że chociaż część książek, właściwie to nie książek, ale zeszytów przede wszystkim, do niej zmieszczę i będę mogła ją nosić, ale potrzebuję też, wiecie, torebki, która będzie jeszcze większa, bo jak już to chodzę tylko z siatą, a jednak chciałabym też mieć ładną torebkę do szkoły, także w sumie jak macie jakąś, to mi możecie polecać, to sobie kupię, ale ta też jest prześliczna. Dostałam też, wiadomo, jakieś kartki, życzenia, także za to bardzo dziękuję. Też dużo znajomych się dzisiaj do mnie odezwało z życzeniami, także wam również dziękuję.
I wy na Instagramie też od rana mi spamujecie życzeniami, także bardzo wszystkim dziękuję. Też w komentarzach, co niektórzy pod ostatnim filmem mi piszą. Jest to serio miłe, że pamiętacie. Pewnie połowie osób, które do mnie dzisiaj napisała, się to wyświetla albo na moim Insta, albo na Snapie, albo na Facebooku, ale zawsze jest to miłe, że ktoś wysilił się i napisał chociaż wszystkiego najlepszego, także dziękuję Wam też bardzo dziękuję. A plan na ten moment to jak na razie drwal, ponieważ moi rodzice na obiad urodzinowy kupią mi drwala. Ja chyba w tym roku tylko dwa razy jadłam drwala i w sumie miałam ochotę. I jak się zapytali, co chcę jeść, to powiedziałam drwal. Także właśnie mi go pewnie kupują i zaraz przyjadą i będę sobie jadła. Jak widzicie, słuchajcie, spędzę sobie urodziny na chillu, ale też jestem bardzo ciekawa, jak wy spędzacie swoje urodziny. Możecie w komentarzach pisać, kiedy macie urodziny i jakie spędzacie, bo ja zawsze co roku właśnie robiłam, może nie to, że huczne, ale jakąś tam imprezkę dla znajomych, albo gdzieś chociażby chodziłam na miasto coś zjeść. I zawsze się spotykałam z przyjaciółmi, a w tym roku tak na chillu. Jeszcze za jakieś ponad pół godziny przychodzi do mnie koleżanka, także trochę to też coś innego. Ale tego wam nie pokażę, ponieważ to już jest takie bardzo wykroczenie z mojej strefy komfortu, więc e, tak, na razie będę sobie sama świętowała, potem z koleżanką i pewnie później się jeszcze do Was odezwę. Jako że nie nagrywałam przez ostatnie dwa dni, to nie wiecie, ale już w ciągu tych trzech dni miałam trzy wigilie, także w tym roku jakieś istne szaleństwo. Miałam wigilię na angielskim w szkole, ponieważ nie mamy tak jak większość szkół, że wszystkie lekcje mam z moją klasą, tylko właśnie rozszerzenia i języki mamy osobno. No i po prostu na angielskim robiliśmy sobie wigilię. Później w ten czwartek jeszcze miałam wigilię na zajęciach teatralnych i słuchajcie, jeszcze wczoraj miałam wigilię klasową, także trochę się tego zebrało. Na angielskim robiliśmy sobie prezenty. Ja akurat y, wylosowałam dziewczynę, która dała mi bransoletkę handmade, także to też super, dziękuję bardzo. Na teatralnej prezentów sobie nie robiliśmy, to też było takie na spokojnie, wiecie, jakieś słodkie jedzonko i pogaduchy. No a wczoraj miałam wigilię klasową i mam tutaj, słuchajcie, prezent. Stwierdziłam, że pokażę wam jego zawartość, ponieważ jest cudowna. Akurat u nas było o tyle fajnie, że jak losowaliśmy osobę, to poprosiliśmy, aby każda pisała, co chce i wiecie, czym tam się interesuje i tak dalej, bo niby siebie znamy, ale jednak fajnie wiedzieć, kto co serio chciałby dostać. No i ja akurat napisałam o paru rzeczach i to dostałam. I na koniec wam pokażę najlepszą rzecz całego prezentu. Aczkolwiek zaczniemy sobie od zimowej herbatki. Ja jestem wielkim fanem, ponieważ jak na razie piję te z Irvinga, ale to nie są zimowe smaki, to są po prostu różne smaki herbat. Ja teraz piję z pięć herbat dziennie, więc na szybko to schodzi i często piję też zwykłą po prostu z sokiem malinowym, a tutaj mamy taką typową, typową zimową, także bardzo się cieszę. To jest żurawina, hibiskus, czarny pieprz i cynamon, także naprawdę myślę, że będzie mi smakować. Dostałam również świeczkę, która jest o zapachu Vanilla Milkshake, ale powiem wam, że ma o wiele mocniejszy zapach niż ta świeczka, którą ja mam obecnie, ponieważ ona tak faktycznie mocno, mocno pachnie wanilią, bardzo słodko, a ta poprzednia wanilia, o ta, którą mam, pachnie tak spoko, ale mm, Ta jest na pewno e, mocniejsza. Nigdy nie kupiłam na przykład świeczki z Yankee Candle, dlatego one nie pachną zbyt długo i zbyt mocno, a ta jest przepiękna i cudownie pachnie. Dobra, bo ja się rozgaduję na temat świec, a tutaj są jeszcze ciekawsze rzeczy. Na przykład kalendarz na dwa tysiące dwudziesty drugi rok i możecie być tacy trochę confused, że dlaczego chciałam ten planer i ten kalendarz. No właśnie dlatego, że to jest planer holistyczny, a to jest kalendarz. Tutaj mam w planach w dwa tysiące dwudziestym drugim roku właśnie na takich stronach w kalendarzu będę sobie zapisywała y, rzeczy na przykład szkolne, jakieś sprawdziany i tak dalej. A to ma takie super wymiary, że zabiorę ze sobą to wszędzie, czy to do torebki, czy to do plecaka, no wszędzie mogę to zawsze nosić i będę zorganizowana. I mogę sobie pisać takie szybkie rzeczy, które wiecie, przyjdą mi w ciągu dnia, co mam do zrobienia właśnie szczególnie ze szkołą, czy jakaś myśl, którą wiecie, muszę zrealizować, a mogę o tym zapomnieć. No a tutaj to jest bardziej taki mój spiritual calendar, coś właśnie w stylu takiego długoterminowego planowania. O, tutaj macie właśnie taką stronę z intencjami i to jest samopoczucie, duchowość, moi bliscy, relaks, rozrywka, finanse, praca. Można sobie wszystko fajnie rozpisywać tak więcej i bardziej swoje przemyślenia. Na końcu jest też list do samego siebie do napisania i to jest właśnie coś w stylu bardziej nawet takiego pamiętnika i to jest też w formie takiego kalendarza do rozwoju psychicznego, także to jest takie moje, moje, gdzie będę zapisywała przemyślenia w domu, a to taki po prostu czysto teoretyczne to-do list na cały dzień. No i widzicie, pudełeczko puste, ale ja jeszcze w torebce mam jedną rzecz, którą dostałam od tej dziewczyny. Jest to po prostu moje największe zaskoczenie, ale jestem tak... Ups. Ale jestem po prostu tak zadowolona i tak ucieszona. Jak to zaraz zobaczycie, to padniecie. Ja byłam w takim szoku. Byłam oczywiście w pozytywnym szoku, że mi to e, przyniosła. No, sami zobaczcie. Tadam! Jest to, moi drodzy, kartka świąteczna z One Direction. No moi drodzy, czy można dostać coś lepszego? I słuchajcie, widzimy się dosłownie parę godzin później. Bardzo dużo sobie pogadałyśmy. Wleciałoby tutaj za dużo prywaty, także nie będę się jakoś bardzo na ten temat rozpowiadać. A teraz przenoszę moje balony, żeby zrobić nam urodzinowe tło i pokażę wam, co dostałam, bo myślę, że prezent jest bardzo przydatny. Jak tak już dzisiaj wszystko pokazuję, to teraz też się pochwalę. A więc słuchajcie, zacznijmy od tego pięknego pakunku. Są to, słuchajcie, kosmetyki z Olibio, szampon, olejek zabezpieczający końcówki i odżywka proteinowa, także przetestuję w ogóle ich kosmetyki, bo szczerze byłam ich bardzo ciekawa. Dostałam też naturalne polskie kosmetyki, w czym jest olejek do kąpieli, jakiś chyba krem do ciała i coś jeszcze, ale się, słuchajcie, przesunęło i widać tył, więc no, ale coś takiego z polskimi kosmetykami, także też spoko, takie rzeczy się przydadzą. Słodycze, słodycze, jeszcze raz słodycze, tego mam zawsze na święta pełno, ale ja akurat takie rzeczy lubię. No i main present to jest, słuchajcie, kosmetyczka. No i tak się składa, że nawet nie wiedziałam, że to chcę, Ale jednak jest to bardzo fajny prezent, ponieważ mi niedługo szykuje się podróż. Na razie wiem o jednej, która jest taka dopięta na ostatni guzik. Druga jest taka, mm, nie wiadomo co z nią będzie, na razie nie chcę nic mówić. Jadę w jedno miejsce. E, I słuchajcie, to jest bardzo fajna sprawa, ponieważ e, tutaj jest taki paseczek, można to sobie założyć na walizkę i nie tracicie miejsca po prostu na kosmetyki. Także e, bardzo jest to przyjemny taki kuferek i właśnie wszystko i do makijażu, i do pielęgnacji sobie mieścicie. Tutaj sobie dajecie to na rączkę od walizki i sobie jedziecie z czymś takim, także bardzo przyjemna sprawa. I zresztą bardzo ładnie to wygląda. Także bardzo chciałam podziękować za ten prezent, plus jeszcze mojemu Secret Santa, który dał mi prezent na Wigilii klasowej, bo tego jeszcze nie zrobiłam, a jednak zawsze miło podziękować i wiedzieć, że ktoś pamięta. A słuchajcie, jako że dawno nie robiłam żadnego wyzwania od Natalii, to może otwórzmy sobie najpierw to. Nie obiecuję, że uda mi się je wykonać, bo one czasem są takie, że do tego czegoś potrzeba. Ale dobra, proszę bardzo, tutaj jest wyzwanie. I ono brzmi: zrób świąteczny stempel z ziemniaka. No sorry, dzisiaj mi się nie chce, dzisiaj nie mam na takie rzeczy czasu. Są moje urodziny, możecie mi chyba odpuścić, co? Jeżeli chodzi o pieskowy kalendarz, to widzę, że piętnastka nie jest otworzona. Bo ja tak wiecie, raz otwierałam, raz nie. Proszę, i w piętnastce mamy całkiem inne smaki. Tego jeszcze nie było, to są takie duże, okrągłe. O, i chyba jeszcze tylko osiemnastka nie jest otwarta. Chyba tak. Zaległych. A, i jeszcze szesnaście. Wow! Dobra, w osiemnastce mamy takie małe snaki do konga czy do czegoś, a w szesnastce są te duże smaki. Także e, spoczko. Teraz już mamy multum smaczków dla psa, także bardzo e, miło. Pies będzie się cieszył. <laughs> Herbatkowego też nie otwierałam i słuchajcie, mamy zaległą piętnastkę, szesnastkę, mamy cztery okienka do otworzenia, bo czekoladki to wiecie sobie jadłam, ale tego nie otwierałam, więc mamy czarną malinową, czyli klasyka, mamy czarną cytrusową z imbirem, mamy białą melonową ze śliwką oraz mamy hibiscus and orange. Także fajnie, też mam już sporo tych herbat i zobaczcie, zostało nam sześć dni do świąt, to jest takie trochę dla mnie nienormalne, ale ten czas mi leci bardzo szybko. Tutaj szukamy, słuchajcie, o, szesnaście nie jest otwarte? Okej, w szesnastce było Oreo. O, jeszcze siedemnastka nie jest otwarta? Czemu ja myślałam, że ja jakoś otwierałam te okienka? W siedemnastce mamy to zielone, orzechowe, a dzisiaj jest osiemnasty. Kaja, osiemnastkę dzisiaj już sobie otworzyłam i była chyba karmelowa. Zapomniałam w ogóle. A, no i jeszcze musimy otworzyć Sylweko, ponieważ nie był otwierany od miliona dni. szesnaście chyba nie było otwierane. Jest to odżywcza maseczka peeling. siedemnastka.
To jest ujędrniająca maseczka na twarz, dekolt i szyję. No i zobaczmy, co zaserwowali mi na urodziny. A na urodziny mam łagodzącą maseczkę. Powiem wam, że bardzo przyjemne <laughs> okienko, ponieważ ja akurat maseczek mam mało, bo wiecie, ja też stosuję różne maści od dermatologów i tak bardziej na tym się skupiam i kupuję bardziej lecznicze rzeczy, aczkolwiek jednak czasem fajnie też użyć takiego czegoś, zwykłej maseczki i tak dalej, bo to też jest potrzebne. Trzeba o takiej równowadze pamiętać, a ja o niej zapominam. A słuchajcie, ja jak na razie chyba po prostu włączę sobie serial. Dzisiaj jest tak bardzo chillowy dzień, że no brakowało mi czegoś takiego. Byłam też sobie na takim odprężającym spacerze z psem. E, wyjątkowo długo dzisiaj pochodziliśmy, zjadłam w ogóle tego drwala. Ja naprawdę mam teraz do urodzin taki bardzo neutralny stosunek. Chciałabym, żeby to był mój taki day off y, z pracy, ze szkoły, no z YouTube'a. No dobra, może z pracy nie do końca, bo jak widzicie na YouTubie dalej coś nagrywam, ale dzisiejszy vlog jest taki odprężający. Mówię co chcę, robię co chcę. Ale powiem wam, że jak właśnie mam takie troszeczkę wolny czas i sobie siedzę i wiecie, w tych prezentach, kalendarzach, to powiem wam szczerze, że bardzo mocno włącza mi się overthinking, e, takie nadmierne myślenie o, o wielu sprawach. Dlatego mało czasu spędzam sama ze sobą. To jest też jeden z moich takich celi na celi, celów na dwa tysiące dwudziesty drugi, żeby mniej myśleć. Ale wiecie, tak w pozytywnym sensie mniej myśleć, po prostu bez tego overthinking. Starać się myśleć pozytywnie i nauczyć się spędzać taki quality time, wiecie, samym z sobą. A jak tak w ogóle macham tymi paznokciami, to wam nie pokazałam, chyba że zrobiłam nowe. Także uwaga. Chyba w środę miałam taki me time i słuchajcie, zrobiłam <laughs> sobie nowe paznokcie, w sensie byłam kosmetyczki. Ja ostatnio nie lubię jakichś bardzo świątecznych wzorów. Zresztą widzieliście, że już ostatnio miałam takie śnieżynki, więc teraz chciałam sobie zrobić coś innego i postawiłam na taki, powiedzmy, <laughs> czerwony świąteczny French. Właśnie znajomi mówią, że to jest dosyć taki niby to walentynkowe paznokcie, ale ja uważam, że też się zaliczają do świątecznych. I ja mam ogólnie problem ze skórkami, bo ja bardzo obdrapuję, także już widzicie, co się stało. A teraz wybaczcie, ale idę po mojego psa, ponieważ jest na dworze i robię sobie taki typowy self-care, w sensie po prostu włączę sobie serial. And that's all.